12 stycznia na zaproszenie burmistrza Łasku Gabriela Szkudlarka i przewodniczącego Rady Miejskiej w Łasku Roberta Bartosika widownia Łaskiego Domu Kultury wypełniła się po brzegi. Odbyło się coroczne spotkanie świąteczno-noworoczne. Było ono okazją do podsumowań dotychczasowej działalności, działań inwestycyjnych, podejmowanych decyzji i zapowiedzi tego, co przyniesie kolejny rok.
Za wszystkim, co osiągnęliśmy, stoi rzesza osób, poczynając od Rady Miejskiej w Łasku z radnymi czterech kadencji, urzędników Urzędu Miejskiego w Łasku, kierowników i pracowników gminnych jednostek, a także wielu przyjaciół, których Łask bez wątpienia posiada. W trakcie jubileuszu 600-lecia nadania praw miejskich Łaskowi zakopaliśmy przed magistratem kapsułę czasu. W środku znajdują się liczne pamiątki, a także przykłady naszego dorobku. Czas pokaże, czy dobrze zasłużyliśmy się gminie Łask. Dziękuję bardzo. Ubiegły rok, mimo tych dofinansowań przez państwo, dochody były znacząco niższe niż w roku 2022, więc to był naprawdę trudny rok. Zapowiadał się jako rok katastrofalny, ale dzięki tej pomocy państwa, które w porę się zorientowało, że zbyt dużo nas pozbawiono, w zbyt dużym zakresie pozbawiono nas dochodów, to później próbowano wyrównać i to ułatwiło jakoś ten rok w miarę dobrze zakończyć.
Tradycyjnie podczas spotkania ogłoszono laureatów Nagrody Gospodarczej Burmistrza Róż Przedsiębiorczości. W tym roku kapituła wyróżniła 4 firmy, 3 w kategorii usług, jedną w kategorii handlu i usług. Nagrody Burmistrza Łasku Róża Przedsiębiorczości za rok 2023 otrzymali Salon Fryzjerski Waldemara Grzesiaka, firma Kolumna Przestrzeń Możliwości Dominiki Szkudlarek-Jadczak, Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Łasku oraz firma Arti Artura i Aleksandry Świegockich. Konkurs ma na celu promocję gospodarczych osiągnięć firm działających na terenie gminy.
Tę nagrodę wręczamy po to, żeby promować przedsiębiorczość, żeby przedsiębiorców tutaj do gminy Łask ściągać, ku oczywiście korzyści i tych przedsiębiorców, i wszystkich tych, którzy znajdują pracę u nich. Nagroda nie jest czymś takim sobie przeciętnym bibelotem, tylko jest to artystycznie wykonywana w stali, moim zdaniem bardzo ładna ta nagroda i ona rzeczywiście daje chlubę firmom, które tę nagrodę uzyskują.
Salon fryzjerski Waldemara Grzesiaka powstał w 2003 roku. Jej właściciel kontynuuje prowadzenie założonego przez swojego tatę rodzinnego biznesu.
Ta nagroda Chciałbym, żeby trafiła tutaj do mojego mistrza, do mojego mentora, którego niestety dzisiaj nie ma z nami. Człowiek, który wpoił we mnie wiele wartości, nauczył mnie tego wszystkiego, co potrafię dzisiaj. Człowiek, który miał całe życie szczęście i dryg do tego. Człowiek, który, tak jak wspomniałem, nauczył mnie tego wszystkiego, wychował mnie na takiego człowieka, jakim jestem dzisiaj. Jestem mu bardzo wdzięczny. Tato, to dla ciebie ta nagroda.
Firma Kolumna Przestrzeń Możliwości to terapeutyczno-rozwojowo-edukacyjna przestrzeń dla rodzin, która swą działalność rozpoczęła w 2020 roku z potrzeby stworzenia pozytywnego i bezpiecznego miejsca dla łaskich rodzin oraz chęci pomocy w zdrowym i świadomym rozwoju.
To jakby też poszerza moją perspektywę spojrzenia na mnie jako nie tylko na terapeutkę, ale również na przedsiębiorczynię, co stawia przede mną nowe wyzwania, o których jakby wcześniej nie myślałam i nie patrzyłam w ten sposób na swoją działalność. Przy czym intencja, która przyświecała otworzeniu przestrzeni możliwości w kolumnie, to jest intencja pomagania, wspierania, holistycznego spojrzenia na rodzinę, na człowieka, na dziecko w różnych kontekstach i pomagania. Także tak to będzie nadal, a ja będę się mierzyła z byciem przedsiębiorczynią wyróżnioną w Róży Przedsiębiorczości. Dziękuję bardzo.
Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Łasku zajmuje się zbiorowym zaopatrzeniem w wodę i odprowadzaniem ścieków na terenie gminy Łask. Firma zatrudnia 70 osób.
To jest nagroda dla pracowników spółki. Gdyby nie pracownicy, gdyby nie super ekipa, tych sukcesów na pewno by nie było. Ja mam tylko skromnie, tutaj się muszę przyznać, że mam okazję tą spółką od tych 13 lat zarządzać, a pracuję w tej spółce już prawie ćwierć wieku, bo chyba w tym roku, jeśli nie mylę, już 24 lata. I z tego miejsca chciałbym również podziękować tutaj mojemu towarzyszowi, który był w zarządzie, panu Andrzejowi Panaszczykowi, który jest też na tej sali, który do 2020 roku dzielnie wspierał spółkę, pracował w tym najtrudniejszym okresie, gdzie kończyliśmy, realizowaliśmy inwestycję, którą mogą Państwo sobie tam zobaczyć w udostępnionym przez tutaj organizatorów katalogu. Z tego miejsca również chcę podziękować panu burmistrzowi, który te nasze pomysły wspierał.
Arti Hurtownia Budowlana to miejsce, jak mówią sami właściciele, gdzie wysoka jakość spotyka się z różnorodnością, przez co rozwijają się nowe standardy konstrukcyjne w regionie. Firma istnieje od 2020 roku, aktualnie zatrudnia 9 osób.
Bardzo miłe zaskoczenie. Chciałem opowiedzieć o firmie.
Od dość niedawna funkcjonujemy jako hurtownia budowlana, ale ogólnie w handlu jestem 22 lata, więc troszkę czasu jest. Chciałbym potwierdzić to, co koledzy wcześniej mówili, że idąc tutaj myślałem sobie o tym, że w sumie ta nagroda tak naprawdę nie jest dla mnie, a dla moich współpracowników, bo gdyby to nie oni, nie byłoby mnie. Tak naprawdę ja jestem najmniejszym ogniwem w tym wszystkim, bo najcięższą pracę wykonują oni. I tutaj koledzy dokładnie powiedzieli to samo, więc ja również popieram i mam takie zdanie. Jeszcze raz ślicznie dziękuję i mam nadzieję, że ten rok będzie jeszcze lepszy i bardziej rozwojowy.
Dotychczas w ustanowionym przez burmistrza Łasku w 2015 roku konkursie wyróżnione zostały 24 firmy. W spotkaniu świąteczno-noworocznym wzięli udział zaproszeni goście, parlamentarzyści, przedstawiciele władz powiatowych, samorządów gminnych, służb mundurowych, instytucji i stowarzyszeń. Wszyscy podkreślali bardzo dobrą współpracę z lokalnym samorządem oraz wyjątkowość łaskiej ziemi. Panie pośle, dzisiaj pośle, wcześniej starosta pabianicki, ma pan zatem za sobą bardzo duże doświadczenie samorządowe i doskonale zna pan problemy, sprawy samorządowców, więc jak pan oceni to, jak gmina Łask rozwija się, jak funkcjonuje?
No, z panem burmistrzem Szkudlarkiem znamy się z ścieżki samorządowej od 17 lat, bo w 2006 roku on został burmistrzem, a ja starostą i do ubiegłego roku współpracowaliśmy. Cóż, no zauważyłem, że gmina Łask pod światłym dowództwem pana burmistrza naprawdę zrobiła duże postępy. Tutaj wiele się zmieniło. Ja służyłem w wojsku, w Łasku właśnie, tak, w jednostce przy lotnisku, jeszcze wtedy w batalionie inżynieryjno-budowlanym. Jak przyjechałem po latach później do Łasku, to ja po prostu Łasku nie poznałem. Tutaj od strony Pabianic to centrum handlowe, no nowe drogi, chodniki, naprawdę jestem pod wrażeniem i dzisiaj gratulowałem panu burmistrzowi tych wszystkich osiągnięć.
To nie jest pierwszy raz, kiedy tutaj przyjeżdżam, zawsze jest mi bardzo miło, byłam na Święcie Róży, byłam na 600-leciu, więc zawsze jestem tu mile witana i w ogóle bardzo pozytywną energię mają mieszkańcy Łasku, więc na pewno to nie jest też moja <laughs> ostatnia wizyta u Państwa.
Zawsze tutaj jest ogromnie miła atmosfera. Pan burmistrz zawsze jest taką osobą, która wita też ciepłym słowem, ale przede wszystkim jednoczy ludzi i to widać w tym wszystkim, co się dzieje w Łasku. Dzisiaj takie symboliczne spotkanie, bo też podsumowanie tego, co się zdarzyło przez 4 ostatnie kadencje, czyli przez 17 lat. I widać, jak ten Łask się przez to 17 lat zmienia. Ale tak jak powiedziałam, to jest zasługa ludzi, którzy pracują w tym teamie z panem burmistrzem i I to jest właśnie ten sukces budowania tego wszystkiego razem. Dlatego trzymam kciuki za rozwój Łasku. Bardzo się cieszę, że kolejni przedsiębiorcy zostali tutaj wyróżnieni dzisiaj podczas dzisiejszej gali. Widać było na scenie również młode pokolenie, co też cieszy. Także na pewno Łask jest szczególnym miejscem w moim sercu.
Szczególnie ten ostatni rok to przede wszystkim utworzenie Związku Powiatowo-Gminnego, czyli zacieśnienie współpracy między powiatem łaskim a gminą Łask. No i co dla mieszkańców ważne, pozyskanie 12,5 miliona złotych z Polskiego Ładu właśnie w ramach tej współpracy na trzy drogi w Kolumnie i na kanalizację w Ostrowie. Także ta współpraca bardzo się rozwija. Szkoda, że już ta kadencja dobiega końca, ale myślę, że i gmina Łask, i powiat łaski nadal będą się rozwijać i ta współpraca będzie się zacieśniać.
Spotkanie zwieńczył koncert kameralny. Wystąpili Aleksandra Gudzio, mezzosopran, Ewelina Zawiślak, flet oraz Tomasz Bartoszek, fortepian. Widownia wysłuchała kompozycji muzyki klasycznej, m.in. Fryderyka Chopina, Michała Lorenza czy Ennio Morricone. A na zakończenie życzenia noworoczne dla Państwa.
Chciałabym dla wszystkich mieszkańców Łasku złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, radości, marzeń, żeby te marzenia mogły się spełniać, determinacji w dążeniu do celu i tak naprawdę takiej zwykłej ludzkiej radości, a przede wszystkim bezpieczeństwa, bo to myślę, że jest dla nas wszystkich bardzo ważne. Wszystkiego, wszystkiego dobrego na nowy rok.
Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, Tego, żeby było bezpiecznie w Polsce, żebyśmy mieli więcej radości z tego, co jest na co dzień, rodzinności, takiego ciepła, po prostu samej pomyślności w 2024 roku.
Życzenie jest jedno proste i to mówię z własnego doświadczenia. Zdrowia, zdrowia, zdrowia. Dalej szczęścia rodzinnego, miłości wzajemnej, szacunku, zrozumienia. Ale to wszystko jest mało ważne, kiedy nie ma zdrowia, dlatego to zdrowie jest najważniejsze w moim przekonaniu.